Witam. Chciałabym podzielić się moją opinią na temat zlewozmywaków firmy Lavello. Na markę tą natknęłam się na Facebooku, szukając swojego wymarzonego zlewu do nowego domu. Po przeczytaniu wielu pozytywnych opinii zdecydowałam się na zamówienie próbki w celu weryfikacji koloru. Kolor okazał się idealny, dlatego też zdecydowałam się na zamówienie zlewozmywaku. Mój wybór padł na model Luxor 1.0S. Jest to model jednokomorowy z niewielką ociekaczką i przede wszystkim z baterią po środku, na czym najbardziej zależało mi przy posiadaniu narożnego okna. Jeśli chodzi o biuro obsługi klienta, w sposób rzetelny i solidny naprawdę pomogli w celu wyboru otworów w zlewie. Zamówienie przyszło bardzo szybko. Jeżeli chodzi o utrzymanie tego zlewu, nie wymaga dużego nakładu pracy. Od czasu do czasu wystarczy olej spożywczy i zlew jest jak nowy. Jeżeli są jeszcze osoby, które zastanawiają się nad zakupem tego zlewozmywaku, to szczerze polecam. Nie ma nad czym się zastanawiać. Kupujcie i cieszcie się pięknym zlewem w nowym domu.